Ech, to jest bardzo przyjemne uczucie być w najwyższym punkcie, widzieć wszystko z góry. <laughs> A wiesz, że kiedyś miałam lęk wysokości? Byłam dzieckiem. Nie byłoby opcji, żebym tak wyszła, bo by mi się po prostu spociły ręce, stopy i naprawdę miałam taki, nie czułam się pewnie w takiej sytuacji, żeby tak stać na dachu po prostu, na nielegalu. <laughs>
We gonna take it, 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 gonna take it to the top. I'm gonna.
Ale pamiętam ten moment, jak sobie pomyślałam, że no way, nie będzie mnie to ograniczać. Nie będzie mnie to ograniczać, bo najważniejsze jest to, żebyśmy się czuły wolne. Wolne od tych wszystkich zewnętrznych i wewnętrznych ograniczeń. Więc ja zaczęłam to transformować, po prostu zaczęłam się stawiać w takich sytuacjach. I pamiętam, że był taki moment, jak zaczęłam łazić po dachach w Hiszpanii, jak moja córeczka miała 2 lata i wyprowadziliśmy się wtedy z moim partnerem, ojcem mojej córki i zamieszkaliśmy na szczycie andaluzyjskiej góry w ośrodku medytacyjnym. I było nam tak zajebiście ciężko tam. Też mieliśmy taki moment w naszej relacji bardzo trudny, dużo napięć, taka energia trudna, taka no niestabilna. Ja się czułam, miałam takie momenty, że mi było mega tam ciężko z tą zachustowaną dwuletnią Milą na tym szczycie góry. I tam był taki dach. I ja właziłam na ten dach, właziłam po tym dachu i myślałam sobie, nie. Chodzi o to, że ja muszę wznieść się wyżej, żeby zobaczyć tę sytuację z nowej perspektywy. I oczywiście udało się, że transformowaliśmy te relacje. Jesteśmy dzisiaj szczęśliwi bardzo. Jednak pamiętam, że momentem przełomowym było to, że ja zdecydowałam, że to ja zmienię perspektywę. I właśnie to włażenie na dachy mi zostało, bo to pozwala zobaczyć rzeczy w świeży sposób. My często mamy tak, że jesteśmy w tych sytuacjach uwikłani w różne historie życiowe, biznesowe, związkowe i nie widzimy opcji zmiany, że nie możemy zobaczyć tej innej perspektywy, że jest to wyjście. Pamiętam, że to się zaczęło w moim życiu 10 lat temu, jak miałam 27 lat i mój mąż zmarł na raka. Zostałam sama z gigantycznym długiem.
I nie mogłam zmienić tych warunków i wtedy to był pierwszy taki mocny krok do wewnętrznej transformacji i decyzji, że okej, nie mogę zmienić teraz tych warunków, ale ja mogę zmienić to, jak ja widzę te warunki. I tego nikt mi nie zabierze, tej wolności. I tak weszłam na ścieżkę wojowniczki. Tak to widzę, bo wojowniczka to nie jest energia, w której my walczymy i stawiamy opór życiu, sytuacjom, czemukolwiek, tylko co my potrafimy zrobić? My potrafimy wziąć energię tej sytuacji i ją transformować. To jest dosłownie to, co robią wszyscy wojownicy, zwłaszcza tych sztuk walki, starożytnych sztuk walki, kiedy odbierają cios, przyjmują energię tego ciosu i używają jej na swoją korzyść. Mówię, że jestem na ścieżce wojowniczki, bo ja jestem na tej ścieżce. Mój mistrz, mój nauczyciel jest wojownikiem Shaolin. I ja dostałam przekaz na to, jak transformować tę energię. I robię to w życiu, z moimi emocjami, z sytuacjami, w których jestem. I to daje ci taką moc i taki power. To ci daje tyle takiej solidności, zaufania, tego, że nie musisz się bać, że możesz się odważyć wskakiwać w nowe, dziwne, szalone sytuacje. To zmieniło całe moje życie. To jest największy zasób dzisiaj, który ja czuję, że ja posiadam. A przy tym wszystkim wcale nie muszę walczyć, wcale nie muszę kontrować z męską energią, z innymi, to w ogóle nie jest potrzebne. I to pozwala ci zachować, ta wewnętrzna, prawdziwa moc pozwala ci zachować kobiecość. Ja się czuję zajebiście kobieco. Po prostu. Mimo tego, że czuję, że jestem stabilna, ale jestem kobieca i to jest unikat, uważam, bo to jest bardzo często jak kobiety wchodzą w tę energię mocy, to stają się waleczne, to wychodzą z tej żeńskiej energii, to wchodzą w rywalizację z męską energią, to w ogóle nie o to chodzi. To w ogóle nie o to chodzi. Żeby to zrozumieć, to trzeba poczuć ciało, bo to wszystkie te odpowiedzi są w ciele, w kontakcie z ciałem, bo nasza energia, nasza moc dosłownie płynie z naszego centrum, które jest w brzuchu, 3 palce pod pępkiem. To miejsce 5000 lat temu zbadano i nazwano i nazywa się Tantien. To jest centrum życiowe energii chi, twojej mocy i jeżeli umiesz się z tym ośrodkiem połączyć, jeżeli potrafisz go aktywować, to zaczynasz budować inner power. No, to jest po prostu genialne. To daje tyle wolności i przestrzeni, o, jak teraz tutaj na tym dachu.